Dzień dobry, kochane dzieci. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić do wspólnego wykonania instrumentu perkusyjnego deszczownicy. Najpierw troszkę Wam o nim opowiem. Instrument ten najprawdopodobniej pochodzi z Ameryki Południowej i był on wykorzystywany przez plemiona indiańskie. Nazwany był również kijem deszczowym lub zaklinaczem deszczu, a z tą drugą nazwą wiąże się pewna legenda, która mówi o pewnym szamanie, który chciał ubłagać bogów, by ci w końcu zesłali deszcz. Kiedy znane mu metody nie sprawdzały się, postanowił stworzyć instrument, który będzie wykorzystywał w czasie modłów do bogów. I tak wymyślił właśnie zaklinacz deszczu, którego dźwięk przypomina właśnie padający z nieba deszcz. Kij deszczowy to długa drewniana tuba, która wypełniona jest małymi kamyczkami lub ziarnami nasion. Instrument ten wykonany jest z bambusa i czasami może on być bardzo długi. Do wykonania tego instrumentu y, będą nam potrzebne gwoździe i młotek, y, więc możecie poprosić swoich rodziców lub starsze rodzeństwo o pomoc w wykonaniu tego instrumentu. Jeden koniec rolki trzeba okleić, aby nam nie wypadł groch i inne ziarenka przy wsypywaniu. Gwoździki wbijamy w ten sposób, aby utworzyły spiralkę.
Jeśli macie lejek w domu, to pomoże Wam przy wsypywaniu ziarenek, wtedy nie powysypują się na stół. Ja nie mam lejka, więc użyłam sobie yy, butelki. Teraz trzeba będzie zakleić drugi koniec rolki. Jeżeli już okleiliście drugi koniec rolki, możecie teraz sprawdzić, czy instrument działa. Słyszycie? Mój instrument chyba działa. To teraz taką rolkę można ozdobić kolorowym papierem, kolorowymi naklejkami, czym tak naprawdę chcecie.